Witajcie widzowie. Jest poranek, 25 albo 26, nie wiem już, czas szybko leci, piąteczek w każdym bądź razie. O, widzę połowę księżyca, a ja planuję swój dzień. Dzisiaj nie idę do pracy, a co, wiecie, ten się ceni, kto się leni, prawda? Więc co tam, praca może poczekać, ale za to i jadę znowu do Bremen, bo dzisiaj piątek. Bardzo zaintrygował mnie ten, wiecie, Oktoberfest, ta sala, to wszystko tak jak, dokładnie tak jak się w Monachium dzieje, to jest coś niesamowitego. Tam się dzieje, tam jest atmosfera, coś pięknego. Ja lubię takie rzeczy, ja lubię ciszę, lubię naturę, ale czasami uwielbiam też dużo ludzi, tłumy, fajna atmosfera, bo tam na pewno będzie super atmosfera. Ja byłam w Monachium na Oktoberfest, bo mój syn i córka mojej siostry urodzeni są na początku października, więc oni cały czas nam mówią, że to są Oktoberfest-Kinder, więc i kiedyś z nimi pojechaliśmy. A ta sukienka właśnie, bo moja córka i córka mojej siostry kupiły sobie ten dyrdeln, coś takiego. Ta sukienka, przepiękne one są. One mogą być, ja widziałam je, wiecie, w takich tańszych wersjach, ale mogą być też bardzo, bardzo drogie, nie? To wszystko w zależności od tego, przede wszystkim jaki materiał, prawda? I jakie szycie. Ale fantastycznie się w tych sukniach wygląda. Ja to raczej nie jestem typ sukienkowy, chociaż sukienki mi bardzo pasują, muszę Wam powiedzieć, bo jak jestem, to nawet moja mama jest zachwycona. Ale mnie to jakoś ogranicza mi ruchy. Ja jestem taka szybka, muszę dużo działać, więc wiecie, jak to jest w sukience. No chociaż sukienka z dobrego materiału też jest fajna. Może przekonam się do sukienek, bo mam ich bardzo dużo w szafie. A kobiety, <laughs> sąsiadka sprząta. No, a kobiety muszą pokazywać swoją kobiecość, prawda? Wczoraj było fantastycznie z tym, że nagrałam Wam dużo więcej materiału. Nagrałam Wam, jak jemy te pieczone kasztany, były przepyszne. Z tymi pieczonymi kasztanami jest tak, że czasami możecie dostać takie suche, niedobre, niearomatyczne. Ale to chodzi o to, że po prostu są źle przechowywane albo wiecie, jakieś stare kasztany, bo tak jak wszystko, co stare, to jest niedobre, prawda? Stare rzeczy i oni, wiecie, przechowują albo nawet Źle przechowują te kasztany albo mają z zeszłego roku, także trzeba uważać. Najlepiej kupić, bo to nigdy nie wiadomo, najlepiej kupić jakąś małą porcję, wszyscy próbujecie i jak są smaczne, no to kupujecie wtedy. Tam były akurat bardzo takie pyszne, czuć, że z tego zbioru. Najprawdopodobniej one są francuskie. Gdzie w ogóle rosną kasztany jadalne? Chyba we Francji, prawda? No, najlepsze kasztany rosną na placu Pigalle, jak to było w jakimś filmie, prawda? Więc ja myślę, że to są kasztany francuskie, chociaż widziałam, że tam marokańskie też były i w ogóle. No, co jeszcze? No i tam najadłam się właśnie, brecla sobie kupiłam, a jeszcze chcę Wam powiedzieć, że teraz jest taka nowość, że brecle nie muszą być solone, mogą być takie z pieprzem, ale tym cayenne pieprzem, wiecie? Takie pyszne, ten pieprz tak pasuje do tego, dużo lepsze niż solo, wszyscy sobie to kupowali. Po prostu to już, ja to już odkryłam w ogóle w każdej takiej lepszej piekarni, a może nawet już teraz w każdej piekarni robią z tym pieprzem też pieczywo, bułki na przykład. Kupcie sobie to, one się jakoś nazywają, nie wiem, czy cayenne się nie nazywają, ale zapytajcie się po prostu nie z solą, tylko właśnie z pieprzem, albo z takimi, o, to wygląda jak zioła, takie bardzo, bardzo drobniutko one są, takie jak mak, a nawet drobniej jak mąka, wiecie, jakbyście posypali mąką, to jest takiej konsystencji. Taki pieprz cayenne zmielony, bardzo, bardzo drobniutko. Przepyszne są, polecam Wam te bułki w piekarni z tym pieprzem, bo na pewno znajdziecie, bo w Niemczech to już jest, ja to odkryłam jakieś ze 2 lata temu chyba, i to było w jednej piekarni, a teraz wszędzie to widzę, wszędzie, więc na pewno kto mieszka w Niemczech, to ma dostęp do tego. Spróbujcie sobie, no ja polecam, wszyscy byli też zachwyceni. My tam jeszcze jedliśmy, co ja tam jeszcze jadłam? Placki ziemniaczane, ale wiecie co? 3 placki ziemniaczane kosztowały 5 euro i do tego można było sobie polać je musem. Mus jabłkowy, bo tak się w Niemczech placki ziemniaczane je, a mus jabłkowy był w takich tubach jak ketchup, prawda? Też były bardzo dobre, ale żeby tak nie objadać się takimi wysokokalorycznymi rzeczami, to kupiłam sobie jeszcze kupiłam sobie co? Sushi. Kupiłam sobie sushi, taką dużą, ogromną porcję, ale podzieliłam się z mężem. Jeszcze nawet dzisiaj tam trochę zostało, do tego awokado sobie zawsze biorę, całe awokado. Kroję i tak wiecie, sobie polewam limetką, limonką, awokado, łyżeczką sobie jem i do tego sushi. Przepyszne. No i jeszcze wiecie, co jeszcze wczoraj sobie kupiłam? Kimchi. Kimchi. Kimchi to jest fermentowana kapusta.
Kapusta w tych sklepach koreańskich czy w ogóle azjatyckich. I muszę Wam powiedzieć, że w Bremen, tam gdzie był Karstadt, tam gdzie Saturn był na dole, wiecie, jaką przestrzeń zajmuje Saturn, wiecie, MediaMarkt, te sklepy, prawda, gdzie sprzęt AGD, telewizory i w ogóle. To już tam nie ma tego sklepu, a na tej całej przestrzeni, to jest ogromna przestrzeń, jest sklep azjatycki wiecie, z takie rzeczy jak kimchi, jak oni mają te kulki, mochi, moki, mochi, nie wiem jak to się nazywa, mochi się pisze, mochi, ciastka, no wszystko co w Azji możecie dostać, to tam dostaniecie w tym sklepie. Olbrzymia powierzchnia z artykułami spożywczymi, ale też różne tam ich rzeczy. Chemia była nawet, były nawet jakieś talerze, filiżanki, szklanki, no wszystko, wszystko, wszystko. Także jeśli chcecie, jeśli jesteście fanami kuchni azjatyckiej, to przyjeżdżajcie do Bremen, będziecie mieli wszystko, co tylko można dostać. Ja jeszcze kupiłam sobie takie ciastka zielone, to jest ich z zieloną herbatą i one były czymś, oni chyba to nadziewają jakąś taką specjalną masą z fasolową, coś takiego. No nie mój gust, nie mój styl, a 7 euro kosztowały taka paczka. I to było coś takiego jak biszkopty, duże biszkopty, takiej wielkości jak denko od szklanki, takiej wielkości te biszkopty były, dwa i były nadziane tą, wiecie, tą masą, z tym, że te biszkopty to, wiecie, były z samego białka robione, ale żeby była konsystencja taka bardzo gęsta, no to oni tam jakąś mąkę ryżową dodali. No, także kimchi, a znacie kimchi w ogóle? Ja uwielbiam kimchi, właśnie przed chwilą sobie zjadłam też na śniadanie kimchi, bo miałam taką ochotę. Wczoraj kupiłam sobie świeżutkie kimchi i mam zamiar zawsze sama je zrobić, tylko nie wiem, wiem jaką kapustę, tylko nie wiem o którą tą pastę, jakąś pastę się tam dodaje taką, czy to chodzi o tą pastę z papryki, czy o jakąś inną pastę. Jak wiecie, to dajcie znać, dajcie mi receptę, jak robi się w ogóle kimchi, bo uwielbiam w ogóle, uwielbiam, wiecie, my Polacy nie musimy kimchi jeść, bo my mamy ogórki kiszone, kapustę kiszoną, buraczki, zakwas z buraków i w ogóle, także my mamy te probiotyki, możemy sobie brać i I dlatego jesteśmy zdrowym, zdrowym społeczeństwem. A poza tym my też teraz nauczyliśmy się kisić nawet i cebulę, i czosnek. Uwielbiam ten czosnek. Ostatnio też byliśmy w jakiejś azjatyckiej i tam na stole, pokazywałam wam, na stole był czosnek przepyszny. Ja uwielbiam takie rzeczy. Mój mąż mniej, Niemcy w ogóle mniej takich rzeczy jedzą, chociaż słuchajcie, te sklepy azjatyckie tam ciągle mają ludzi i do kasy wieczorami to tam w ogóle jest taka kolejka, że to się w głowie nie mieści, więc te azjatyckie rzeczy mają show, one mają popyt. Naprawdę, aż się zdziwiłam. Ja nie jestem taką fanką azjatyckiej kuchni. Jedyne co to tam lubię kimchi, co lubię sushi lubię, no ale też bez przesady. A to sushi było takie drogie, takie opakowanie. W sumie nie najadłam się tym, to znaczy nie miałam ochoty już potem. Zjadłam tam ze 3 kawałki. Nie miałam ochoty, bo i dojadłam sobie tymi plackami ziemniaczanymi, nie? Ale no nie jestem fanką, ja nie jestem fanką ryżu, jestem, wiecie, ja jestem ziemniaki, pyry, jak poznaniacy, chociaż poznaniacy, chociaż nie jestem z Poznania, ale uwielbiam, także ryż, a sushi to jest ryż głównie, prawda, z tymi rybami, ale ogromny zestaw, pięknie wyglądający kupiłam sobie wczoraj. Kosztował on 17 euro, u nas kosztuje, taki jeden z tych większych zestawów. No ale to nie moje klimaty. A wy lubicie sushi? Lubicie sushi? Lubicie kimchi w ogóle? Jestem bardzo ciekawa, czy wy lubicie takie rzeczy, bo ja kimchi owszem, ale sushi nie. Zjem owszem, ale to nie jest moje danie. No jak już chcę, jak jestem na wyjeździe i chcę sobie wmówić, że coś zdrowego jem, no to i sushi sobie kupuję, to mam przynajmniej taką, wiecie, przynajmniej myślę, że się dobrze odżywiam, ale to chyba to nie jest prawda, bo to sushi to też jest bardzo kaloryczne i ja nie wiem, czy to jest takie prawdziwe, że to azjatyckie jedzenie jest zdrowe. Myślę, że nie. No. Także dzisiaj jadę znowu do Bremen. Za bardzo nie mogę tam nagrywać, bo tam wszędzie jest muzyka. Ja już dużo więcej wam ponagrywam, ale YouTube mnie zbanował z niektórymi filmikami ze względu na muzykę. Ale myślę, że to, co wam tam dam, to taki daje wam obraz tego, co się w Bremen dzieje. Atmosfera jest niesamowita. No jest po prostu Tak śmiesznie, tak fajnie, tak wszyscy są dobrze nastawieni. Dziewczyny biegają w tych sukniach, sukieneczkach. No przepięknie to wygląda. Muszę Wam porobić chociaż filmiki właśnie z tymi dziewczynami, jakich już dużo będzie, bo dzisiaj jedę z Volkerem. Tam się spotykamy ze znajomymi. Dzisiaj będę mogła później wrócić, bo z nim nie będę, wiecie, bała się tak sama, tak potem wracać w nocy. No to nie jest takie bezpieczne teraz w tych czasach. Nie? I to bez względu na to, czy byłabym w Polsce, czy w Niemczech, nigdzie bym w nocy sama nie wracała. Już taka odważna to ja nie jestem. Czasy są jakie są i to nie chodzi o to, że... Chodzi o to, że po prostu są używki, ludzie biorą te używki, do tego alkohol i ten mózg ich nie pracuje, więc różne rzeczy mogą się stać, więc nie prowokujmy złych, złych rzeczy. No dobrze, kochani, u nas jak zwykle piękne słoneczko, jest godzina 9. Ja sobie dzisiaj pospałam, potem zrobiłam sobie kawkę. Co jeszcze potem? Zjadłam sobie kimchi, tylko kimchi dzisiaj. Nie, jeszcze chyba sushi, dwa kawałki sobie zjadłam. No i potem sobie zjadłam taki batonik czekoladowy, ale taki dla sportowców, wiecie, ale to gryza tylko wzięłam do kawki, także wiecie, ograniczam cukier, ograniczam mięso. Jeśli chodzi o mięso, to bardzo, ale to bardzo bym chciała z niego zrezygnować. Ale słuchajcie mi, jak ja mam to zrobić? Przecież tofu chyba też nie jest za bardzo zdrowe, bo to jest zmodyfikowana kukurydza, tak? Tofu. Tofu to jest kukurydza czy ciecierzyca? Z czego się robi tofu? Nie, z kukurydzy raczej nie. No wiecie, w każdym bądź razie nie wiem, czy to jest zdrowe. Dajcie mi znać osoby, które zrezygnowały zupełnie z mięsa, co wy jecie, żeby być zdrowym i jak długo się już żywicie bez mięsa. To jest moje największe życzenie, żeby nie jeść, zrezygnować zupełnie z mięsa, żeby mniej jeść, kolejne moje życzenie. No i jeszcze dużo, dużo życzeń by się przydało. I na razie jestem zdrowa i cieszę się, że mam dużo energii, że dużo robię, że bardzo dużo w ogóle udaje mi się w tym miesiącu pokonać różnych rzeczy, bo i praca, i podróże, i spotkania ze znajomymi, ale to wiecie, to zabiera energię, to nie jest, no nie oszukujmy się, to nie jest takie łatwe to wszystko pogodzić, bo potem mamy taką ochotę odsapnąć, ale ja myślę, że jak przyjdzie już zima, no to będzie czas na siedzenie w domu, a w domu też się dużo, dużo będzie u nas działo i będę wtedy potrzebowała waszej pomocy w pewnych sprawach. Ale to jak już miną podróże i minie przygoda mojego życia, czyli moje podróże. Ja kocham podróżować, uwielbiam, a wiecie, w domu to ludzie umierają, nie ma co w domu siedzieć.
No, także to by było na tyle, czyli doradźcie mi, co wy uważacie z tym zdrowym odżywianiem, czy zrezygnować z mięsa. I jeśli zrezygnować z mięsa, to co jeść, żeby być zdrowym, bo wiecie, mi się te rzeczy wegańskie czy wegetariańskie w ogóle nie podobają w sklepach. Jeśli już, to będę sama wszystko robiła, ale to jest strasznie pracochłonne, to jest bardzo pracochłonne. No, także kochani, jeśli podobają Wam się moje filmiki, kciuk do góry, lajkujcie, komentujcie, dawajcie mi rady, mówcie, co nie tak robię, tylko wiecie, no, z kulturką, prawda? A Ritta będzie Wam cały czas mówiła i zdawała relację, co się u mnie dzieje i co się dzieje na północy Niemiec. Pozdrawiam, kochani!